Jak wygląda sytuacja kadrowa po tych dwóch tygodniach? Chyba doszedł też Bartek Pawłowski, tak? To od razu o to dopytamy, jak tam wygląda, czy on już jest brany pod uwagę?
Bartek trenował z nami. Naturalnie wszyscy są brani pod uwagę, tak jak powiedzieliśmy od samego początku, jeżeli ktoś jest przygotowany, że ten czas jest spożytkowany na dobry trening, to oczywiście wszyscy są brani pod uwagę. Michał Mak miał grypę żołądkową, także jest przeziębiony. Sławek Peszko również po, po treningu wtorkowym również nam się rozchorował, także, czy w środowym treningu, przepraszam. Także mamy kilka, kilka chorób, które, które w tej chwili, no taka pogoda jest, że musimy na to uważać, ale poza tym wszyscy są w miarę zdrowi i, i przygotowani do, do niedzielnego meczu.
Choroby to przeziębienie to jest...
E, przypuszczam, że tak, bo i Milosz narzekał, a, a Gino Van Kessel, przepraszam, jeszcze jest Gino Van Kessel, który również się rozchorował po pobycie, no ale to mówię, to jest w miarę normalne, bo, bo przeloty i tak dalej, różnice temperatur to jednak, jednak ma, ma swoje znaczenie, także tych, tych powiedzmy trzech piłkarzy w tej chwili nie jest do, do naszej dyspozycji, jeśli chodzi o niedzielny mecz.
Pytanie?
Trenerze, no udało się zapomnieć, zresetować po tych trzech porażkach z rzędu w Ekstraklasie?
Ja myślę, że, że wszyscy spojrzeliśmy na, na to chłodnym, chłodny, chłodnym okiem. Staraliśmy się wyciągnąć wnioski, jeśli chodzi o, o te tygodnie, które są za nami, jeśli chodzi o grę, bo mówię, no wiele, mimo że ten ostatni mecz również zakończony był porażką, to tak naprawdę niewiele można było piłkarzom zarzucić, jeśli chodzi o, o grę, jeśli chodzi o ich zaangażowanie. Tak jak powiedziałem, tego zapału, tej pasji, tego, co nas cechowało przez wiele, wiele miesięcy, no nie możemy stracić, nie możemy machnąć ręką, bo najłatwiej się poddać, najłatwiej wskazywać palcem, kto popełnił błędy, dlaczego i jak. A myślę, że to nie jest, to nie jest naszą cechą charakteru, że żeśmy się odwracali i patrzyli, co, co było, co możemy, co, kto popełnił błędy, czy jakim zespołem tak naprawdę jesteśmy, bo to jest też również dla nas wszystkich, że kiedy jest pięknie, różowo i jest, są wygrane, naturalnie łatwiej wszystkim jest pracować. Jest to test dla nas również, że, że przy tych niesprzyjających okolicznościach w tej chwili, no, jakim jesteśmy zespołem, jakim, jaką jesteśmy drużyną, czy grupą ludzi, którzy, którzy pracowali przez wiele miesięcy na to, co, co mamy w tej chwili. Także jest to pewnego rodzaju test dla nas i, i myślę, że jesteśmy na tyle dojrzali, czy jesteśmy dojrzałą grupą i piłkarzy, i powiedzmy sztabu szkoleniowego, że, że patrzymy na to, patrzymy na to tak, jak to jest, że, że e, nie zawsze będzie różowo i kolorowo, ale tak jak w tej chwili jest, na pewno, na pewno wielu z nas jest rozczarowanych, ale, ale tak jak mówię, no najłatwiej machnąć ręką, poddać się i, i, i czekać, co się wydarzy. Myślę, że tutaj zespół zrozumiał sam, że przy tym konsekwentnym, powiedzmy, treningu, czy konsekwentnej linii, czy, czy tym stylu, który, który gramy, czy, czy staramy się grać, no musimy konsekwentnie podążać tą drogą, bo, bo innej możliwości nie ma i w każdym treningu musimy mieć nie tylko zadowolenie, ale przede wszystkim ta dyspozycja musi być na, na sto procent, bo to się przekłada na, to się przekłada na mecz. Wiele piłkarskich prawd, czy jedna z tych piłkarskich prawd mówi, jak trenujesz, tak grasz i myślę, że tutaj, tutaj na pewno wyciągnęliśmy wnioski, bo to zaangażowanie, to pasję widać w każdym treningu i, i tak jak mówię, to nie jest tylko, że musimy, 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 to musi być również zadowolenie, radość z tego, że przebywamy ze sobą i radość z tego, że gramy ze sobą. Także myślę, że, że ten czas na pewno został dobrze, dobrze wypełniony, jeśli chodzi o analizę, jeśli chodzi o kontakty z grupą piłkarzy, z naszą, w rozmowach tych takich powiedzmy kuluarowych, z całym zespołem, na pewno to, to przebija, że, że nie będziemy, nie jesteśmy zespołem, który machnie ręką i powie ok, niech się zdarzy, co się ma zdarzyć, a my będziemy robić swoje. Myślę, że na pewno każdy z nich chce wiele osiągnąć dla, dla siebie, a również i dla, dla klubu i dla zespołu.
Dzień dobry, trenerze. Ja jako zły dziennikarz wskażę palcem na Mario Malocze i zapytam, czy on jakoś mocniej przeżył te błędy, które miał z Termalicą i z Legią, czy on potrzebuje jakiejś dodatkowej pracy i czy mieliście ogólnie dodatkowe zajęcia z psychologiem lub planujecie takie?
Tak jak mówię, no wyeksponować indywidualności i najlepiej, mówię, pa, palec pokazać w jedną stronę i, i to, to jest najłatwiej. Każdy z nich zdaje sobie doskonale sprawę, czy zagrał dobrze w ostatnich tygodniach, czy zagrał źle, czy co może poprawić. My możemy tylko wyeksponować pewne rzeczy, jeśli chodzi o drużynę jako całość, bo, bo nie skupiam się, czy nie skupiamy się wyłącznie na indywidualnych ocenach. Ja Mario na pewno wiele bardzo to przeżył te ostatnie tygodnie, szczególnie ten ostatni mecz, ale tak jak mówię, no jesteśmy mężczyznami, jesteśmy profesjonalistami, którzy muszą sobie z tym poradzić. Jeśli chodzi o psychologię, to mieliśmy kilka, kilka, kilka spotkań razem w zespole, bo myślę, że tutaj e, najważniejszą cechą, czy najważniejszą rzeczą jest, żeby usiąść jak mężczyźni i porozmawiać jak mężczyźni, że tak jak powiedziałem, że nie jest wszystko ładnie, pięknie, kiedy, kiedy się wygrywa i różowo, tylko no wtedy, kiedy, kiedy jest czas y, nieciekawy, czy powiedzmy ciężki. I, i to myślę, że każdego, każdego z nich pobudza do tego, że pomagają sobie, bo to jest najważniejsze, żeby w takich momentach, jakie są, żeby, żeby im pomóc. I tutaj na pewno muszę słowa pochwały do, do drużyny, że, że każdy z nich wierzy w to, że obok niego siedzi kolega, który, który w pewnych trudnych momentach mu pomoże. I to było widać w tym ostatnich kilku dniach, że, że no ta, ta współpraca ich zaczyna, zaczyna być dobra. To nie jest tylko chwalenie się, klepanie po plecach, ale również jak, jak są, są momenty w czasie treningu, że trzeba kogoś zmobilizować czy krzyknąć na niego, to uważam, że to jest, to jest bardzo dobre i, i po treningu już widać, że w dalszym ciągu się rozumieją. Także tutaj, jeśli chodzi o psychologa, w tej chwili nie przewidujemy żadnych, żadnych dodatkowych rzeczy.
Trenerze, drużyna jest ważna, ale ważne są też indywidualności, bo, no bo Lechia ma takich zawodników. Wspomniał kolega o Mario Maloczy, który miał taki właśnie ciężki okres. Miloš Krasić też ostatnio nie prezentował wysokiej formy. Czy jest, nie wiem, po, po treningach widzi pan nadzieję, że obaj będą grali w najbliższym czasie lepiej niż to miało miejsce przed tą przerwą na kadrę?
Panowie, no proszę Państwa, no nie możemy im zarzucić, że nie chcą, że, że mają jakieś, jakieś rzeczy, które, które wpływają na to, że, że grają tak, a nie inaczej. No takie są warunki, uwarunkowania, każdy mecz jest inny. Dzisiaj możemy spekulować, gdybać na zasadzie, dlaczego tak jest, jak będzie. No nie wiemy, jak będzie. Wiemy, że to ym, tą pracę, którą musimy wykonać i Miloš, i, i tak jak pan podkreślał, czy, czy Mario Maloča, i wszyscy dwudziestu sześciu muszą przyjść na trening i, i, i mieć, mieć powiedzmy tą świadomość tego, że tą pracę muszą wykonać jak najlepiej, bo tak jak powiedziałem, ta praca, która jest na treningu, na pewno przekłada się na, na, na tą grę na boisku. I, i jeśli nie powiedziałbym, jeśli nie widziałbym tego w czasie, w czasie treningu, to z pewnością i Miloszowi, i wielu innym bym zwrócił uwagę na to, że, że to nie powinno tak wyglądać. Także tutaj nie, no tak jak powiedziałem, każdy, każdy ma jakiś słabszy okres i, i tu jest naszą mądrością jako zespołu, żeby te rzeczy nie tylko poprawić, ale również no, podbudować ich, bo mówię, każdy z nas ma dobry dzień, każdy z nas ma zły dzień. E, są momenty, gdzie, gdzie te rzeczy się nawarstwiają i ma, ma, to, ma to wpływ na naszą pracę. Także pod tym względem, tak jak powiedziałem, nie chcę tutaj wyeksponować indywidualności, którzy, które, które mogą mieć słabszy dzień, bo to najłatwiej jest wskazać palcem. Ten palec powinien być nie w tą, tylko zawsze do siebie patrzeć na to, co można lepiej zrobić jako samemu, my jako sztab szkoleniowy, czy każdy z nich po kolei jako, jako piłkarz. Także nie uważam, że Musimy konsekwentnie tą samą drogą podążać, a tak jak powiedziałem na samym początku sezonu, że będę od nich więcej wymagał i oni muszą sami od siebie również więcej wymagać, jeśli chodzi o trening, jeśli chodzi o przygotowanie, jeśli chodzi o grę samą i uprościć to. Jeżeli mam ciężki dzień i nie mogę przedryblować dwóch, trzech piłkarzy, no to gram bardzo prosto, gram na jeden, dwa, trzy kontakty. Jeśli jest miejsce, jeśli jest czas na to, żeby pewne rzeczy zrobić, wykreować, nie mam z tym żadnego problemu.
Że kolejny trudny mecz, bo przyjeżdża Zagłębie Lubin. W bardzo dobrej formie było od początku roku Filip Starzyński. A my pamiętamy mecz w Lubinie i zwłaszcza tą pierwszą połowę. Fajnie byłoby to powtórzyć. Tam wtedy zdominowaliście całkowicie zespół gospodarzy. Jakiego spotkania pan się spodziewa i czy jesteśmy w stanie zagrać, czy jesteśmy w stanie zagrać tak jak w Lubinie w pierwszej połowie?
E, e, Na pewno ogląda, oglądałem, oglądałem kilka, kilkakrotnie zespół, zespół Zagłębia. Zresztą byliśmy w Białej Podlaskiej na sesji UEFA i również spędziliśmy czas na obejrzeniu meczu Górnik Łęczna z Zagłębiem Lubin, także mamy swoje wnioski. Myślę, że, że jak pan podkreślił, jest to zespół, który potrafi grać w piłkę, który również jest bardzo waleczny. Czasami się cofają, te kontry mają bardzo dobre, mają bardzo dobre również i dośrodkowania, i rzuty wolne, czy stałe fragmenty gry jako, jako całość, także no, na pewno, na pewno ciężki mecz będzie, będzie nas czekał, ale tak jak powiedziałem, tu w tej chwili staramy się przez ten ostatni tydzień staramy się skupić wyłącznie na siebie, na poprawie tego, co, co możemy zrobić lepiej jako zespół, jako indywidualności, tak jak panowie powiedzieli. I, i tutaj, tutaj ten, ten cel, który nam przyświeca, na pewno jest taki, żeby poprawić te wszystkie elementy, które, które w tym ostatnich kilku tygodniach szwankowały. Również i, i koncentrację, również i e, rzeczy, które zdarzają się przy utracie bramek, bo to jest, to jest w tej chwili chyba naszą piętą achillesową. Zresztą sobie poradzimy.
Ja rozumiem, że był jakiś plan przygotowań i on pewnie nie zakładał trzech porażek z rzędu. Czy po stracie tych punktów ten plan został jakoś radykalnie zmieniony, że jest inny pomysł na to, jak będzie wyglądała reszta sezonu?
Nie, dlatego, że, że tak jak podkreślałem, no musimy wierzyć w to, co robimy. Przez wiele tygodni to robiliśmy i to zdawało egzamin, więc na, tak, jak, tak jak powiedziałem wcześniej, no najłatwiej jest wrzucić to wszystko w kąt, powiedzieć, że to nie pracuje, a tak, tak to tak naprawdę tak, tak, tak nie jest. Także będziemy konsekwentnie podążać tą, tą drogą, którą, którą przez te wiele miesięcy podążaliśmy i wie, musimy wierzyć w to, że te rzeczy, które robimy w czasie treningu, również dadzą efekt w postaci dobrej gry, dobrej gry na boisku. Także tutaj, tutaj ten, ten punkt ciężkości został lekko przesunięty na to, żeby zwrócić uwagę na to w czasie treningów, że, że jednak te rzeczy, które są, czyli powiedzmy, daję przykład, no, mamy, stworzyliśmy sytuację i teraz Te sytuacje w czasie treningu są traktowane powiedzmy beztrosko, a nie strzelę dziś, teraz, to strzelę za dwie minuty, bo jest trening strzelecki. Musimy być konsekwentni w tym, żeby takie rzeczy właśnie poprawiać, bo myślę, że w tym ostatnim meczu to nas zawiodło, a przed meczem, jak rozmawialiśmy tutaj w, na konferencji prasowej, mówiłem wielokrotnie, muszą nas cechować trzy rzeczy. Być skutecznym, efektywnym i efektownym. Ale w tej kolejności. I myślę, że tutaj ten numer jeden w czasie tego ostatniego meczu, nie tylko w czasie tego ostatniego meczu, ale przede wszystkim no, zawiódł. I później już te wszystkie rzeczy, będąc efektywnym i efektownym, no, już nie mają tak naprawdę znaczenia. Także na tym musimy się skupić, żeby, żeby te sytuacje, które mamy, no, wykorzystać je z zimną krwią i, i wtedy nam się dużo łatwiej gra, bo to było widać przez wiele, wiele tygodni, że przy strzeleniu bramki jesteśmy innym zespołem niż ten, który no, stara się gonić, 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 gonić. Także tutaj, tutaj musimy to, te rzeczy poprawić. Bierze się to, tak jak powiedziałem wcześniej, z tego, że, że zbyt łatwo tracimy bramki i później jest, no, jest nam ciężko to, to, to nadrobić.
Może brakuje nam kogoś takiego jak Kucharczyk, kto by wykańczał tę akcję w ten sposób.
Panowie, no dzisiaj jest Kucharczyk, jutro będzie Wilusz, pojutrze będzie nie wiem kto. No, no takie są sytuacje, tak się zdarza. Także tutaj, tutaj po to, po to są te zmiany, żeby te zmiany coś wniosły i tutaj wydaje mi się, że, że wiele meczy było, czy meczów, które, które również przesądziliśmy na swoją korzyść właśnie z ławki rezerwowych. Także mi się wydaje, że nie, że szczerze, uczciwie, Rafa to strzela jedną dziesięć centymetrów, Marko ma drugą, Flavio ma trzecią, jest po meczu, jest zupełnie inny mecz i byśmy nie rozmawiali o Kucharczyku, o Wiluszu czy, czy innych, innych piłkarzach. Także nie, z Wiluszem chyba przesadziłem, nie? Ale, ale zabrzmiało dobrze, a pasowało mi, no anyway. Także, także nie, jest, jest, ja, tak jak mówię, że te, te rzeczy muszą być w kolejności. Skuteczni, efektywni, efektowni. I to, i to będziemy przestrzegać, tego będziemy, będziemy się trzymać, jeśli chodzi o, o naszą grę czy nasz styl gry.